Dzień dobry Państwu, Dariusz Lemański, Dawid Hudziec, Novorossia Today.
Dzień dobry. Proszę.
Dariusz, jak tam leci?
W porządku, no.
Służba, służba, знаешь, bojowe wyjazdy.
Dariusz, powiedz nam, jak długo jesteś w Donbasie?
Sześć miesięcy no, będzie.
I czym się tu zajmujesz?
Wszystkim. Pracuję na, na kuchni, sprzątam etażek, no, kotarze, bo to korytarze, no, bo to do, do każdego należy jeszcze na bojowe wyjazdy, no, strzelać na ochronę, no, wszystko, wszystko to medykiem by, byłem, no, że nam jest potrzebna każda para rąk, no, kto może w czymś pomóc, my go z chęcią, z sercem przyjmiemy, tak.
A ty jesteś żołnierzem. I nie żałujesz te, tej decyzji?
Nie, ani razu, ani razu. Ja czuję, że ja się tu odnalazłem. Znowu, znowu, bo ja byłem także w Palestynie, na, na, w Palestynie na kontrakcie. Ja tam widział, co Izrael z Palestyną. Ja na śmierć się już mnogo no, napatrzył. Dla żołnierza to jest normalna żyć tu, patrzeć na śmierć.
Powiedz mi, jak ci przyjęli Rosjanie, żołnierze tutejsi, miejscowi donieccy?
Czas pokazał, że oni mogą mieć do mnie zaufanie, że w boju, że ja stanę ramię w ramię, jest wszystko хорошо. To są żołnierze, żołnierze, soldaty, to są, moje, moim zdaniem to jest tak, każdy ma prawo wyboru, tak? Tu się tworzy nowy kraj, ja chcę być tu. No, po czemu to przeszkadzać?
I co, i myślisz tutaj założyć już teraz rodzinę, zostać, tak?
Nie, tak, dla Zachodu, dla Europy, to my najemniki.
Bo ja
Kakowy my, kakowy kucharz, kucharz może być najemnikiem, jak on, no, obiad, on na kuchni, albo medyk. Tylko to jest no najemnik. Ludziom pomaga i pomaga i ukropom, i naszym. A ukropi nawet swoich trupów nie zbiera.
Powiedz mi, jak was traktuje ludność przyfrontowa, mieszkająca w strefie walk?
Oni się tylko, oni się modlą z, za nas i oni tylko pytają się, kiedy będzie koniec, no, tego wszystkiego. A nam, z, z, wiesz, nam trudno odpowiedzieć. U, odpowiedzieć.
O, ty no, jesteś w komnacie, no, w pokoju, masz dzwonek alarmowy, wyjazd, ty nie, nie wiesz, gdzie jedziesz, gdzie, za czym, tylko wsiadasz w tą i w tą maszynę, a potem na miejscu to i znajesz.
Powiedz mi, jak was traktuje ludność przyfrontowa, mieszkająca w strefie walk?
Oni się tylko, oni się modlą z, za nas i oni tylko pytają się, kiedy będzie koniec no, tego wszystkiego, a nam, z, z, wiesz, nam trudno odpowiedzieć, u, odpowiedzieć. O, ty no, jesteś w komnacie, no, w pokoju, masz dzwonek alarmowy, wyjazd, ty nie, nie wiesz, gdzie jedziesz, gdzie, za czym, tylko wsiadasz w tą i w tą maszynę, a potem na miejscu to i znajesz. A kiedy to się nakończy, to już o, nie mnie się pytać, tylko nacielstwo.
Sytuacja ludności jest ciężka na froncie tam.
Oj, bardzo. Oni tam, oni mają y, niczego, tak ja był w Medykalce, to my się no, wszystkim dzielili. Jedzeniem, co, no, a co z, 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 zrobisz? Wojna jak wojna. Nada pomóc всем. Tu u nas, tu, no, teraz nie ma żadnej prywaty. Trzeba się dzielić. No. Co zdziewasz? Znaczy zrobisz, ja przepraszam jeszcze raz. Rosyjski.
Ty generalnie jesteś artylerzystą w Kaliusie, tak?
E, nawigatorem e, baterii.
I powiedz mi, jak odniesiesz się do zarzutów stawianych przez media ukraińskie odnośnie tego, że artyleria doniecka prowadzi ostrzał z osiedli mieszkalnych?
Bzdura. My nigdy, przynajmniej my nigdy, my tylko w lasy, w pola wchodzili.
Ale nasza.
My nigdy nie z tego. I imię Ojca i Syna i Ducha. My potem, ty, potem ty znajesz, ogień przychodzi, gdzie będziesz cywilów. To oni tak robią. A od, można jeszcze moi wrogowie nie, nie znają, że żołnierze z Ukrainy biorą granaty i chodzą w piwnicę, вот, bo im się nie chce sprawdzać, czy ktoś jest w domu, w domach i tak ciepło. Bo tam są, że, no, kobiety, dzieci, da, cywile. Вот, такое дело.
Dariusz, powiedz nam, jak długo jesteś w Donbasie?
Sześć miesięcy no, będzie.
I czym się tu zajmujesz?
Wszystkim. Pracuję na kuchni, sprzątam etaże, no, kotarze, bo to korytarze, no, bo to do każdego należy jeszcze na bojowe wyjazdy, no, strzelać na ochronę, no, wsio, wsio to medykiem by, byłem, no, także sanitariuszem, bo to w polskiej armii miałem przecież szkolenie, no, wsio nada, no, делать.
A to wszystko w ramach tego, że jesteś żołnierzem noworosyjskim, tak?
No tak, słyszysz, ja ostatnio ja tobie mówiłem, że nam jest potrzebna każda para rąk. No, kto może w czymś pomóc, my go z chęcią, sercem przyjmiemy tutaj. Bo jest gdzie mieszkać, jest żyć, zapłatu тоже будет, uniform тоже, róże, automat тоже будет. Tylko y, rodacy, proszę, przyjeżdżajcie. Trzeba być odważnym. No, do Rosji, a potem вот, do Doniecka spraszyć mnie, może Dawida, wspomagi mu. No.
A ty jesteś żołnierzem.
Tak.
I nie żałujesz te, tej decyzji?
Nie, ani razu. Ani razu. Ja czuję, że ja się tu odnalazłem. Znowu, znowu, bo ja byłem także w Palestynie, na, na, w Palestynie na kontakcie. Ja tam widział, co Izrael z Palestyną. Ja na śmierć już mnogo no, napatrzył. Dla żołnierza to jest normalna żyć, no, patrzeć na śmierć.
Byłeś pod ostrzałem?
Nie. Ty, ty, ty mnie spytaj, ile razy ja nie był. No.
Powiedz mi, jak ci przyjęli Rosjanie, żołnierze tutejsi, miejscowi donieccy?
Ja, y, o, ty, tobie y, ty powiem tak. Z początku było tak, że ja do nich mówiłem, ja, ja nie, teraz, ja nie, nie wasz, nie wasz rosyjski, nie polski, nie polski, to ani wasz, ani nasz. Ja się czuł, no, no jak się, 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 sierota. A Czas pokazał, że oni mogą mieć do mnie zaufanie, że w boju, że ja stanę w ramię w ramię, jest wszystko хорошо. To są żołnierze, żołnierze, soldaty, to są od takowy.
A nie robili ci wyrzutów za postawę rządu polskiego?
Tak, było mnogo. A ty, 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 dlaczego ty, ty do mnie, to, to ja nie wiem. Moim, moim zdaniem to jest tak. Każdy ma prawo wyboru, tak? Tu się tworzy nowy kraj. Ja chcę być tu. No. Po czemu to przeszkadzać? Ja walczę o to, za mój kraj. Ja tu dziełuszku poznał i tu chciał żyć.
Poznałeś, tak?
Tak, no poznał.
Hmm?
Ilena ma na imię.
Ładnie, ładnie.
No.
I co, i myślisz tutaj założyć już teraz rodzinę, zostać, tak?
Tak, ja byłem, byłem w tym, to u nas w sztabie nam towarzysz major no, skazał, że nas nie, bo dla Zachodu, dla Europy, to my najemniki. Kakowy my, kakowy kucharz, kucharz może być najemnikiem, jak on, no, obiad, on na kuchni, albo medyk. Какой to jest no najemnik? Ludziom pomaga i pomaga i ukropom, i naszym. A ukropi nawet swoich trupów no nie zbierał.
Nie